Andrzeju.
Dobry wieczór, witam.
Mam ogromną przyjemność poprowadzić dzisiaj spotkanie z panem Andrzejem Kruszewiczem, który na pewno jest Państwu znany. Także ja nie będę wymieniać wszystkich zasług pana i pana, nie będę opowiadać o pana życiorysie, tylko chciałbym, panie Andrzeju, nazwać pana po prostu polskim Davidem Attenborough. Może tak być?
Pięknie, nawet o tym nie marzyłem.
No właśnie, bo dla mnie jest pan takim Davidem Attenborough, także będę na pana mówić Sir Andrew Kruszewicz. Może tak być?
Thank you very much.
Thank you, you're welcome. Dobrze, więc panie Andrzeju, może zaczniemy od książki, którą tutaj też mamy na wizji, ale tu ja mam przede mną, przeczytałam i muszę podziękować panu za ten czas, który spędziłam z Bałtykiem na nowo.
O.
I moje pierwsze pytanie będzie dotyczyło takiego faktu, że pan napisał sporo książek. Chyba, ile się nie mylę, ze 30 już pan napisał książek, prawda? Tak będzie?
No troszkę ponad 30, tak.
No ponad 30. Były to książki o ptakach, o zwierzakach, a teraz jest książka o Bałtyku. Nie tylko książka o Bałtyku, ale książka o planecie Bałtyk. I stąd moje pytanie, dlaczego Bałtyk?
No oczywiście z Bałtykiem każdy z nas ma jakieś koneksje. Ja w dzieciństwie jeździłem na obozy harcerskie do Jantaru i tam zwykle te zimne kąpiele, człowiek do nich tęsknił i ogólnie chodziło się nad Bałtykiem i poznawało się to morze. Ale jako dorosły człowiek zacząłem próbować coś poczytać na temat Bałtyku, ale było to takie trochę rozproszone i chaotyczne. A potem Joanna Pawlikowska, współautorka książki, przygotowywała cykl programów telewizyjnych o Bałtyku, Żywy Bałtyk. I poprosiła mnie, żebym był prowadzącym. A to już było wymagające. Już musiałem sobie zebrać literaturę, poczytać, postudiować. No i z tego zbierania literatury pojawił mi się obraz czegoś, czego kompletnie nie rozumiemy. My tego Bałtyku nie rozumiemy. Nam się wydaje, że Polska się kończy na plaży, ale nie zdajemy sobie sprawy z tego, co jest dalej, co jest głębiej, jak się tam żyje, jak to funkcjonuje. I jak zacząłem to zgłębiać, okazało się, że ta wiedza jest niezwykle rozproszona w wielu różnych materiałach, w wielu różnych publikacjach. I jak się zaczęło to zbierać, to nam się pojawił obraz bardzo interesującego miejsca na świecie. Cała historia Bałtyku, jego powstanie, osadnictwo ludzkie, funkcjonowanie zwierząt w tym Bałtyku. No wyobraźmy sobie wodę, która cały czas faluje, tak jak jest na płyciznach, wszystko się rusza, piasek się unosi, nie ma się gdzie schować, płaski piasek, no i ryby musiały się nauczyć jakoś tam żyć. I garnelle, i wiele innych organizmów. Najciekawsze rzeczy dzieją się oczywiście na granicy wody i lądu, I tutaj to, co opisaliśmy, że pod kocykiem plażowicza jest świat, którego kompletnie nie rozumiemy, jest to obcy świat. I tam funkcjonują takie organizmy jak na przykład niesporczaki, które były wysyłane w kosmos i z tego kosmosu wracały w stanie liofilizowanym, ale zaczynały normalne życie, zaczynały się odżywiać i rozmnażać. Więc one potrafią przeżyć podróż w kosmos, narażenie na promieniowanie rentgenowskie i bardzo niskie temperatury i sobie z tym radziły. Więc zadziwiają te zwierzęta, które tam są ich przystosowania i zadziwia także taka beztroska nas, użytkowników tego morza i ten brak wiedzy. Bo te muszelki, które leżą na plaży, nawet mało kto umie je nazwać. No sercówkę powiedzmy ktoś nazwie, bo jest charakterystyczna, ale no, ludzie nie umieją nazwać tych muszelek. Nie jest to takie ważne i nie o tym jest ta książka. Ale planeta dlatego, że jest to coś, co jest niby blisko, ale jednocześnie jest dalekie. Wysyłamy statki kosmiczne w kosmos, żeby coś tam poznać, a my nie wiemy, jak funkcjonuje takie morze, a zwłaszcza jego głębiny.
No właśnie, a pan się zagłębia, bo mówimy tu o głębinach. Czyli był film i jakby na kanwie tego powstała książka. A zna pan dowcip o dwóch kozach, które się pasą na łące i jedna przeżuwa film celuloidowy, bo kiedyś akcja się toczy w latach 80., jak jeszcze filmy pokazywano w kinach i tak przeżuwa, przeżuwa, przeżuwa ten film, a druga mówi, co, dobry ten film? A on mówi, nie, książka była lepsza.
Znaczy tutaj najpierw był ten cykl programów, a potem książka, tym bardziej, że przygotowujemy nowy cykl, dlatego że tamten już się opatrzył, gdzieś 10 odcinków i przygotowujemy nowych 10 odcinków. Więc tak naprawdę ta książka jest tak jak pomiędzy tymi dwoma cyklami zebrana wiedza. Teraz niektóre rzeczy bym rozwinął, na przykład bursztyn, który, no, przygoda z bursztynem była zupełnie obłędna, dlatego że zrobiliśmy wywiad z poławiaczem i ten poławiacz podarował mi kawałek bursztynu, tak spory jak na mnie, bo ja zwykle malutkie kawałeczki znajdowałem, a to było takie, no, połowa pudełka od zapałek, może trochę więcej. I w tym bursztynie on był taki matowy, bardzo lekki, ale coś tam wypatrzyłem, że chyba coś tam jest. A potem byliśmy w Muzeum Bursztynu, które jest na Uniwersytecie Gdańskim, w Instytucie Zoologii i tam jest Muzeum Bursztynu i tam spotkaliśmy kobietę, panią Elżbietę Zontak, która mi pokazała, jak należy bursztyn oszlifować, żeby zobaczyć, co tam w środku jest. I udało się to wszystko zobaczyć i sfotografować. I mam taki kawałek bursztynu i do tego zdjęcia inkluzji, bo tam jest pracownia inkluzji w bursztynie. W ogóle niesamowita praca.
I mam taki kawałek bursztynu z inkluzjami, tu są tam dwie muchówki z rodziny Hippoboscidae, ale to jest Chironomus, tak, Chironomidae. I one mają 30 milionów lat. I to jest szokujące, że każdy z nas może znaleźć na brzegu morza kawałeczek historii geologicznej naszej planety. 30 milionów lat to jest kawał czasu, a ogólnie te lasy bursztynowe i cała historia bursztynu jest to historia absolutnie wyjątkowa, którą warto poznać, warto pójść do tego muzeum i to wszystko zobaczyć. Także teraz bym napisał większy rozdział o bursztynie.
Panie Andrzeju, to ja panu może pomogę, bo ja tutaj mam, niech pan zobaczy teraz, tylko muszę do kamerki to, o, widzi pan? To jest bursztyn, który ja znalazłam na plaży. To w porównaniu do ręki.
No to jest spory kawałek.
To jest w porównaniu do ręki. Także ja miałam dla pana taką niespodziankę, ale to pan sam zaczął ten temat bursztynu. To co ja powinnam z tym zrobić? Oddać go do szlifowania, zrobić sobie naszyjnik?
Nie wiem, czy to jest na tyle klarowne w środku, trzeba by tam zobaczyć, bo ten mój był z wierzchu taki bardzo matowy, ale potem się okazało, że w środku to był taki bardzo szklisty z pęcherzykami powietrza i z tymi inkluzjami, a niektóre kawałki całe są matowe i wtedy tam się nie da nic zobaczyć.
Ale on ma tutaj takie małe muszelki jeszcze, wie pan, jak pan przyjedzie tu. No właśnie, kiedy pan tu przyjedzie, panie Andrzeju? Bo ja bym chciała pana...
Do Sopotu.
Tak.
No, wybieram się pod koniec lipca do Instytutu Oceanologii w Sopocie, bo chcemy jeszcze sfilmować okrzemki i parę jeszcze innych takich mikroorganizmów, które żyją w Bałtyku, a to wystarczy kropla wody bałtyckiej, żeby zobaczyć cuda.
No właśnie, z tymi kroplami. A panie Andrzeju, bo z tego co wiem, to pan wcześniej wstaje.